Coś się ruszyło. Widziałem. Widziałem to. Szmatki są mega ważne. To podstawowy surowiec w tej grze. Jak to się zapala? Okej, pusto. Ale nie dajmy się zwieść tej pustce. Tu jest pusto, a tam będzie pełno mutantów. Wygląda jak piekło w tym świetle flary. Dosłownie, spójrzcie na to. Boję się. <laughs> Wszędzie tylko ciała i śmierć i potwory. A gdyby tak próbować tej broni przeciwko temu mutantowi Virginii bodajże. Przede wszystkim najpierw załatwmy tych ziomków. Okej, poszło łatwiej niż się spodziewałem. Dzida w dłoń i do ataku. O! Mam nadzieję, że to były dźwięki agonii, a nie... O! Jezu, gdzie moja... Dlaczego wyłączyłem zapalniczkę? Fuck! Ona żyje! A, rzuciłem niepodpalonym dynamitem. Ja pierdolę. Jezu, jestem takim noobem w The Forest! Wejdzie tu? Chyba nie. Nie mam jeszcze torby na dzidy, trzeba będzie sobie zrobić. No chodź. Pokaż się. Słyszę jej kroki. To nic dziwnego, ma tyle stóp.
Fuck, jeszcze żyję. To jest przerąbane, muszę robić pojedyncze dzidy i w nią rzucać. Przypomniała mi się pewna anegdota o dinozaurach. Mianowicie, nie wiem czy wiecie, ale w czasach, kiedy jeszcze dinozaury chodzili po, chodziły po świecie, to ludzie nie mogli zabić tych dinozaurów. I tak chodzili, naparzali w nie kamieniami w te dinozaury. I tak przez miesiąc chodzili za tym dinozaurem. Aż w końcu tego dinozaura udało im się upolować. Sprawdzona wiedza. Zweryfikowana przez historyków. Wiem, co mówię. To wygląda jak coś, co można wysadzić. Ale ja jestem totalnym nubem. Zapomniałem praktycznie wszystkiego, co wiedziałem o tej grze. Ale o ile dobrze pamiętam, to powinna się wyświetlić ikonka z dynamitem, więc nie. Już dostatecznie dużo dynamitu zmarnowałem. Ale byłbym przysiągł, że widziałem, jak mój dynamit rozsadza Virginię, więc, więc nie wiem, może <laughs> po prostu z powrotem poskładała się do kupy. <laughs> Jest i światło na końcu tunelu. Sądząc po tym, jak wypadłem kiepsko w tej walce, no to chyba najlepiej będzie zmyć hańbę przegranej ucieczką. Poza nagraniem zbudowałem prowizoryczne schronienie, aby zapisać grę. I teraz nie mam bladego pojęcia, który z tych żółtych domków jest moim domem. No, brawo, brawo, po prostu gratuluję sobie inteligencji w tym momencie. Teraz pamiętam. Tak to właśnie wygląda. Dynamit w dłoń. Podpalamy i wysadzamy.
Dobra, to są elementy do pistoletu skałkowego. Nie muszę chyba mówić, że nigdy nie udało mi się go złożyć do kupy. <laughs> E, ta gra mnie zbyt przeraża. Czuję się trochę pewniej, gdy mam dzidę, zawsze mogę nią rzucić w napastnika. Wracam do domu. Nasi sąsiedzi wrócili. Jak miło, jak miło. Mam nadzieję, że nie gniewają się za tamtych. Może to była jakaś zwaśniona rodzina z sąsiedniej wioski, mam nadzieję. Próbuję tylko przekraść się do swojego domu, żeby nie wzbudzić zbytnio uwagi. Dobra, ja już najedzony. Będziemy potrzebować e, skóry królika, dwóch skór jelenia. Okej, całkiem. <laughs> Potrzebujemy dużo skór, okej? Z tego co pamiętam, dzików było sporo na północy, więc tam się właśnie wybierzemy. O! Mamy towarzystwo. Poranny jogging. E, mam taką myśl, że jeżeli będę na tyle pojebany, aby uznać, że idzie mi za łatwo, to wtedy osiedlę się gdzieś w punkcie, który, przez który kanibale przebiegają, ponieważ mają oni jakieś swoje stałe trasy, którymi przebiegają. E, no ale to tylko pod takim warunkiem, że właśnie uznam, że naprawdę idzie zbyt dobrze. Jak na razie to, to chyba pozostaliśmy niezauważeni. Zresztą tak naprawdę no kanibale mają dosyć taki randomowy schemat zachowań. Te wszystkie teorie przypisywane im, jakby które przypisują im jakąś złożoną inteligencję wręcz zakrawającą na cywilizację, no to to wszystko można sobie wsadzić <laughs> między bajki, bo to po prostu to jest dużo, dużo prostsze niż się wydaje, tylko sprawia takie wrażenie. A z drugiej strony to dosyć fajne i urocze, że wokół gry wyrosły takie teorie spiskowe. Czy po prostu teorie, może nie do końca spiskowe. Pierwszy sukces. Ptaki są strasznie głupie w The Forest. No i właśnie.
Skoro twórcy gry stworzyli takich inteligentnych kanibali, z którymi można się zaprzyjaźnić, bo widziałem nawet na Reddicie tematy, gdzie ktoś pisał, że jakby oswoił kanibali, czy na YouTubie, już nie pamiętam, w każdym razie nawet do takich sytuacji gdzieś tam podobno dochodzi. To dlaczego nie mogli dodać tym ptakom tych dwóch punktów I Q, <laughs> które są wycho-, e, wymagane, żeby mieć jakiś instynkt samozachowawczy, I guess. Podwodny rumianek, mój ulubiony. Bambi. Bambi, zaczekaj! Dziękuję. <laughs> O, idealnie. Bambi dostał nowe życie. Pilnuj lasu. A my idziemy dalej, polować na kolejne kudłate bestie potężnej postury i wzrostu. Czy da się upolować rybę w ten sposób? Teoretycznie powinno dać się trafić. Dobra, nieważne, bo robię już głupoty od tego błądzenia. Chodziłem po tym obszarze od, y, kilku minut, kilku rzeczywistych, niegrowych minut, e, po to, aby znaleźć szopa. Bo kiedy grałem ostatnio, to właśnie w tym miejscu znalazłem bardzo dużo szopów, no ale jakoś nie pokazały się. Może są równie nieśmiałe, co nasi sąsiedzi z osiedla. Natomiast no, nie zostaje mi nic innego, jak po prostu przespać się do rana i ruszyć w dalszą podróż. A co do shopów, to może jeszcze będzie okazja spotkać ich trochę w przyszłości. No na pewno wrócę do tego miejsca, bo jestem pewien na sto procent, że nigdzie indziej ich nie widziałem. Jest i on. Największy wróg wszystkich brudasów. Szop pracz. No, zespawnował się w końcu. Ale z tego co pamiętam, chyba do żadnej torby nie jest potrzebna jego skóra, natomiast prędzej czy później może się przydać. <laughs> No chodź tu!
<laughs> To najtrudniejszy przeciwnik, z jakim się jak dotąd zmagałem. O! Wreszcie. Władca much? Nie. A może? Doskonała książka. Tak. Dobra, lepiej się stąd zmywam. Bo chłopaki nie wyglądają na nastawionych przyjaźnie. Mhm. Cześć. Uciekłem im? Dzik. Dzik jest potężny. Jakby gdybym miał porównać dzika do jakiejś broni, którą <laughs> się posługuję, to dzik to jest dzida. To jest równowartość dzidy. Jest pierwszy dzik. Z, z odskakującą głową i kanibal. A może nie jest negatywnie nastawiony. Może to był jego dzik. <laughs> Może na wszelki wypadek się odsunę. Zobacz, opuściłem broń. Chcesz porozmawiać? Zachowuje się dosyć przyjaźnie, podchodzi na piechotę. Nie bądźmy uprzedzeni. O! Dobra, to nie było przyjazne. Po dźwięku. Wracaj tu, masz moje strzały. Dobra, zachowaj je sobie. To za tego dzika. <laughs> Jesteśmy kwita. Trzy szmatki, skóra królika, dwie liny. Okej, to się przyda. To jest niezbędnik survivalu. O kurczę. O cholera. Dlaczego za każdym razem, kiedy zabijam jakieś zwierzę, pojawia się kanibal? Czy oni naprawdę... Czy oni naprawdę hodują te zwierzątka? Fuck. Dobra, musimy walczyć siekierą. Aż całe szczęście walczymy sam na sam.
Co jest? Mordo! Poszedł się rozpruć na psach, na pewno. Tak to jest z nimi. Jest. Śmiało, możesz wychodzić. Nikogo tu nie ma. Oprócz mojej siekiery. W tej grze nawet dźwięki są straszne. Dźwięki otoczenia. Wiatr, który brzmi jak kanibale i kanibale, którzy brzmią jak moi koledzy z osiedla. To tak naprawdę po części są moi koledzy z osiedla. Mam na myśli tą wioskę, w której się osiedliłem. Dziewczyna go zostawiła w najtrudniejszym momencie jego życia. <laughs> W zasadzie to w ostatnim momencie jego życia, no ale... Hej! Przyniosłem ci chłopaka! Nie zapomniałaś o nim? Koleżanko, czy się świeci? <laughs> Piękny unik. <laughs> Rozumiem, że możemy tak w nieskończoność. Unika tych strzał jak odpowiedzialności za swojego chłopaka. O! Aha, już wiem, co się stało. Odzyskam trochę strzał. E? E? <laughs> O, piękne dialogi. Jezu, ile ona ma H P? Przynajmniej mam z kim spędzić noc. Co tam jęczycie? Zimno wam? <laughs> To chodźcie, ogrzejcie się przy ognisku.